Ostatni raz żużlowy kurz opadł tu pod koniec września ubiegłego roku. Od tego czasu na stadionie przy Bydgoskiej zapanowała martwa cisza. Do teraz powstał plan przebudowy. Na środku ma powstać pełnowymiarowe boisko.
Ono jest teraz trochę za małe. Będziemy chcieli to poszerzyć. Nie odbędzie się to, broń Boże, kosztem toru żużlowego, a dzięki temu zyskamy kolejny obiekt, na którym będą mogły toczyć się normalne rozgrywki ligowe.
Plan jest taki, by przebudować park maszyn, zainstalować nowe oświetlenie i pięć tysięcy krzesełek na trybunach, wymienić bandy, nawierzchnię toru i nagłośnienie. Obok powstać miałoby także mniejsze boisko. Trwają też rozmowy z osobami zainteresowanymi prowadzeniem klubu żużlowego. Miasto stawia jednak pewne warunki.
Jeżeli chcecie się pojawić na, na stadionie, to prosimy o, od Was o gwarancję. Gwarancję trwałości projektu. Musi to być zrobione porządnie, również jeżeli chodzi o zarządzanie tymi pieniędzmi, o to, żeby przewidzieć wszystkie wydatki, no i znaleźć na zewnątrz tych, którzy finansują.
Tak kompleksowa przebudowa stadionu może kosztować nawet dziesięć milionów złotych. Miasto chce pokryć połowę kosztów inwestycji. Prezydent Piły liczy na to, że pilscy parlamentarzyści z opcji rządzącej będą lobbować za tym projektem między innymi w Ministerstwie Sportu i Turystyki.